Pozdrawiam Ciebie, Matko, mistrzyni moich dusz. Pozdrawiam Ciebie, Pani, nadziejo moich dusz. Pozdrawiam Cię, Królowo, swe dłonie weź nasz los i wspieraj, byśmy zawsze nieśli miłości
Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje nowennę ku czci Niepokalanej Dziewicy Maryi przed świętem Matki Bożej Gromnicznej. Święty Alfons Maria Liguorii zalecał, aby podczas tej nowenny prosić o cnotę posłuszeństwa. Dozwól mi chwalić Cię, Panno Przenajświętsza, i daj mi moc przeciwko nieprzyjaciołom swoim. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swych wiernych i swojej miłości ogień w nich zapal. Wypuść Ducha swego, a będą stworzone, i odnowisz oblicze ziemi. Módlmy się. Boże, któryś serca wiernych światłem Ducha Świętego nauczył, daj nam w tymże Duchu znać co dobre i pociechą Jego zawsze się weselić. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. O Panno Przeczysta, bez grzechu poczęta i od tej pierwszej chwili zawsze cała piękna i bez żadnej zmazy, Maryjo najchwalebniejsza, łaski pełna i Matko Boga mojego, Królowo aniołów i ludzi, oto najpokorniej oddaję Ci cześć, jako Matce Zbawiciela mojego, który Bogiem będąc, a Tobie cześć, uszanowanie i posłuszeństwo oddając, nauczył mnie, jaką cześć i uszanowanie winienem Ci składać. Racz, proszę Cię, przyjąć to uczczenie i tę służbę moją, którą Ci w tej nowennie całym sercem ofiarować pragnę, dla uproszenia sobie Twej opieki i łaski posłuszeństwa.
Tyś jest bezpiecznym schronieniem grzeszników, szczerze pokutować chcących. Słusznie się więc do Ciebie uciekam. Tyś Matką Miłosierdzia, nie możesz być nieczułą na nędzę moją. Tyś po Jezusie całą nadzieją moją. A więc się spodziewam, że nie zechcesz wzgardzić czułą ku Tobie ufnością moją. Uczyń mnie już godnym synem swoim, abym mógł pełnym prawem do Ciebie zawołać. O Matko moja, Matko, okaż mi się Matką.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O Jutrzenko, źródło czystości, Maryjo Niepokalana, weselę się z Tobą i podziwiam, że w samejże chwili poczęcia swego byłaś utwierdzona w łasce tak, że już nie mogłaś grzeszyć. Dziękuję i błogosławię Trójcy Przenajświętszej, że Ciebie jedyną tym szczególnym odznaczyła przywilejem. A Ty, o Panno Święta, uproś mi najzupełniejszy i ciągły wstręt do grzechu, jako do największego zła. I niech raczej umrę, aniżeli zgrzeszę. Amen. Cała piękna jesteś, Maryjo, cała piękna jesteś, Maryjo, i zmazy pierworodnej nie ma w Tobie, i zmazy pierworodnej nie ma w Tobie. Tyś chwałą Jeruzalem, Tyś weselem Izraela, Tyś chlubą ludu naszego, Tyś orędowniczką grzeszników. O Maryjo, o Maryjo, Panno najroztropniejsza, Matko najlitościwsza, módl się za nami, przyczyniaj się za nami do Pana naszego Jezusa Chrystusa. W poczęciu swoim, Panno, niepokalanaś była. Módl się za nami do Ojca, któregoś Syna porodziła. Módlmy się. Boże, któryś przez niepokalane poczęcie Najświętszej Panny godne Synowi swemu mieszkanie zgotował, błagamy Cię, abyś jak ją przez śmierć Syna przejrzaną od wszelkiej zmazy zachowałeś, tak nam za jej przyczyną niepokalanymi przyjść do siebie dozwolił. Przez tegoż Chrystusa Pana naszego. Amen. O Maryjo niepokalanie poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. O Maryjo niepokalanie poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. O Maryjo niepokalanie poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Amen.
Postanowienie. Będę się strzegł każdego grzechu, a zwłaszcza tych, które najczęściej i łatwiej popełniam. Cierpienia zaś, boleści i przeciwności ofiaruję dobremu Bogu w zjednoczeniu z cierpieniami Jezusa i Maryi, jako pokutę za dotychczasowe grzechy swoje.